Cześć, cześć! Witam Ciebie na moim kanale ScrapByUlka. Dzisiaj chciałam przedstawić Ci mój kolejny albumik. Album prezentuje się tak. Nie ma jeszcze właściciela, więc jeśli Ci się spodoba i chciałbyś go nabyć, to zapraszam do kontaktu. Kontakt do mnie znajdziesz w opisie filmu. Album wykonany jest z kolekcji papierów ScrapAndMe, Afternoon, Afternoon Sky. Wymiary albumu to dwadzieścia dwa centymetry na szesnaście centymetrów, grzbiet niecałe osiem centymetrów, obity jest w takie szare płótno, narożniki są zabezpieczone, okładeczka ozdobiona jest rameczką, za którą można umieścić zdjęcie dziewięć na trzynaście. Można sobie tutaj fajnie przykleić i wsunąć za rameczkę, a rameczka ozdobiona jest elementami z kolekcji pociągniętymi glossy. Tutaj na grzbiecie i z tyłu nic nie ma, tu będzie tylko jeszcze moje logo. Album ma cztery karty, w każdej karcie mamy dodatkową matę na zdjęcia. No i to dalej powinno, no już to wszystko chyba z, z zewnątrz. Teraz wejdziemy do środeczka. Zawiązywane jest na dwie takie wstążeczki. Przeznaczony jest głównie na zdjęcia dziewięć na trzynaście, choć są też miejsca i maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście. I tak na przykład tutaj wejdzie sobie ładnie zdjęcie dziewięć na trzynaście, jeśli ktoś sobie życzy, albo na przykład dwa mniejsze zdjęcia. Ta matka otwierana jest do góry i tutaj mamy kieszoneczkę. I w kieszoneczce właśnie mamy matę na zdjęcia dziesięć na piętnaście, dziewięć na trzynaście i dwa tagusie. Tutaj można też sobie wkleić jakieś zdjęcie albo coś zapisać. I jak ktoś się uprze, to tutaj też fajnie zdjęcie, zdję-, wejdzie zdjęcie. <laughs> I tutaj też miejsce na zdjęcia. Dalej mamy otwieraną na taką wstążeczkę książeczkę na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Ta książeczka umieszczona jest na klapce, którą otwieramy i tutaj mamy kieszoneczkę z dwoma matami i tagusiem. Jedna większa, jedna mniejsza i taguś na zapiski. A tutaj miejsce na zdjęcie większe, bądź dwa mniejsze, albo jakiś kolaż zdjęć, jak chce sobie kto życzy. Zawiązujemy i lecimy dalej, żeby Was nie zanudzać. Kolejna strona to mamy takie kółeczko na, tak, na, na tasiemce umieszczonej. To jest taki magnesik, który zamyka nam klapeczkę, na której możemy umieścić zdjęcie. Z tyłu za nią mamy kieszoneczkę, taką podłużną, w której jest mata większa, mata mniejsza i taguś na zapiski.
A pod nią no, ukrywa się wodospadzik na dość sporą liczbę zdjęć, po dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. I jeszcze jak ktoś się uprze, to tutaj też można fajnie sobie przykleić zdjątko. I to zamykamy i to nam przytrzymuje. I lecimy dalej. Tutaj mamy klapeczkę, na którą wejdzie zdjęcie większe. Na odwrocie tej klapeczki to samo. A tutaj mamy kieszoneczkę z matami i tym większym tagusiem. A tutaj też nam wejdzie zdjęcie dziewięć na trzynaście. I lecimy dalej. Na tej stronie mamy taki belly band z folii, pod którym umieściłam maty i tagusia. A na nim umieściłam książeczkę, no właśnie, potrójną na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Obok mamy taką głęboką kieszonkę, w której umieściłam jak zwykle maty i tagusia. A na niej mamy zamykane na takie zapięcie wodospadzik. I tutaj też fajnie wejdzie zdjęcie dziewięć na trzynaście. Następnie mamy zawiązywanie znowu na wstążeczkę i tu mamy książeczkę. A ta książeczka jest na klapce. Tutaj z tyłu za tą, za, za tą klapką jest tylko papier skrapowy, więc można sobie fajnie przykleić większe zdjęcie. Tutaj mamy kieszoneczkę z matami, dwoma tagusiami na zapiski. I tutaj, tak jak w poprzednich kieszoneczkach, też wejdzie sobie zdjęcie dziewięć na trzynaście. I to wszystko zawiązujemy i lecimy dalej. Już za chwilkę koniec. Mam nadzieję, że się nie nudzisz. Dalej mamy znowu to zamknięcie takie na kółeczko. Z kolekcji te kółeczka wycięłam. I tutaj mamy jedną klapeczkę, drugą klapeczkę. I tutaj dużo miejsca na większe zdjęcia. Tutaj mamy kieszoneczkę z tagusiem i matami. I tutaj to samo. Zamykamy i lecimy już do ostatnich stron. Tutaj mamy znowu książeczkę taką potrójną. Także mówię, dużo tutaj zdjęć wejdzie. Ta książeczka jest na klapce. Tutaj z tyłu mamy kieszoneczkę tylko z jedną matą. Ta większa się nie zmieści. Ale to malutkie tutaj sobie wejdzie. Tagusik. Tutaj z tej strony mamy takie podwójne klapki na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Jedno i drugie. I tutaj miejsce na większe zdjęcie, bądź dwa mniejsze. I to też zawiązujemy.
I strona okładkowa to znowu klapka, na której możemy umieścić większe zdjęcie. Otwieramy. Tutaj mamy kieszoneczkę i na tą kieszoneczkę też. Gdzie mi ta mata uciekła? Tu. Też wejdzie zdjęcie dziewięć na trzynaście. Tutaj ma, o, maty tutaj nie umieściłam. No ale tu też będzie mata jedna większa, jedna mniejsza. Gdzieś mi umknęły chyba. Dwa tagusie. Jeden większy, jeden mniejszy. I tutaj miejsce na większe zdjęcie. Tak więc tak się prezentuje mój ostatni album. Mam nadzieję, że się podoba. I jak już wspomniałam prędzej, jeśli, jeśli chciałby, chciałbyś, chciałabyś go mieć, to zapraszam do kontaktu. A tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie. Pa, pa!